Cześć! W dzisiejszym odcinku poznacie dziewięć błędów przy zakupie mieszkania lub domu. Chcecie je, je usłyszeć? Zostańcie z nami.
Zatem pierwszy punkt, pośpiech. Czemu pośpiech? Często bywa tak, że e, jesteśmy e, ponagleni przez zewnętrzne czynniki w postaci tego, że e, dołączyła do nas druga połówka i chcemy na przykład się przeprowadzić do wspólnego lokum. Nie chcemy wynajmować, tracić pieniędzy na e, czynsz e, i po prostu e, może jeszcze pojawiło się e, na przykład dziecko i e, niestety e, nagli nasz czas, po prostu zwyczajnie. Co w tym przypadku robimy? Szukamy jak najszybciej mieszkania. Eee,
Oglądamy tylko jedno, drugie, trzecie i już kupujemy.
tak, kupujemy, bo po prostu szkoda nam czasu.
Bo szkoła jest blisko, a na przykład szkoła jest blisko, ale sklep jest daleko, nie wiem, lekarz, dentysta, cokolwiek i się okazuje, że to mieszkanie... Patrzyliśmy na szybko i myśleliśmy, że to mieszkanie jest w dobrej lokalizacji, ale na przykład jest, nie wiem, jeszcze oprócz tego jest <laughs> wysypisko obok. Już mówię o takich skrajnych przypadkach, ale już różne rzeczy widzieliśmy na rynku.
Ja bym w ogóle tak poświęcił na szukanie takiego mieszkania, domu, mniej więcej tak minimum pół roku. Co ty uważasz o tym? Czy to już jest za dużo?
No, to jest za dużo. Raczej inaczej. Musimy rozróżnić, czy my się znamy na tym, żeby, czy wiemy, jak szukać takiej nieruchomości, bo możemy też zlecić komuś, żeby ktoś nam znalazł, jakiś pośrednik.
Mhm. Natomiast jeśli jestem osobą pracującą, tak na etacie, y, która nie ma czasu i tylko na przykład w weekendy może jeździć, no to żeby zwiedzić co najmniej z takich dziesięć nieruchomości przed tym wymarzonym M, no to popatrz, sześć miesięcy, no to mamy co, dwadzieścia sześć tygodni, tak?
Mhm.
No to w sumie można trochę rzeczywiście na przykład w jednym kwartale to ogarnąć.
Mhm.
Natomiast nie, większość osób robi to na przykład w jeden miesiąc czy dwa i nagle mówi nam, że nie są w stanie z nic znaleźć.
No tak, dlatego dobrze też jest poszukać w rodzinie, wśród znajomych. Może macie znajomego, który zna się na nieruchomościach i nam też podpowie. I on będzie wiedział znacznie szybciej, czy, ta nieruch- czy to mieszkanie jest w dobrej lokalizacji, czy ono będzie spełniać nasze po prostu e, przyszłościowe zachcianki.
Mhm.
I w, z tym takim płynnym przejściem przechodzimy do drugiego punktu, czyli znajomość rynku.
Czemu znajomość rynku? Bo słuchajcie, mm, mamy na przykład e, dzie- parę dzielnic w Warszawie i na przykład e, pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to jest dzielnica Praga Północ, gdzie Na przykład ulica od ulicy to mocno się różni. Mamy na przykład sąsiadów, których byśmy na pewno nie chcieli zobaczyć w życiu codziennym, ze względu na różne perturbacje.
O, a oni policji też by nie chcieli na przykład zobaczyć.
Ze Tak, i popatrzcie na przykład ulica Targowa, gdzie są piękne też kamienice E, i patrzymy na nie i aż chce nam się tam żyć, egzystować, natomiast już na przykład, nie wiem, pięćset metrów dalej jest już, są Szmulki, gdzie, jak pamiętam, pięć lat temu rozglądałem się za kupnem mieszkania pod flipa.
<laughs> Czy Jagiellońska.
Tam, jak zobaczycie na towarzystwo, jakie wychodzi na przykład na tak zwaną ośkę, no to już o godzinie dziewiętnastej jakaś głośniejsza muzyczka, jakiś alkohol, nic tylko dołączyć do nich wieczoro, wieczorną porą, tak?
Tylko że wypadałoby do nich dołączać codziennie, żeby tak, takiego tak zwanego przypału.
<laughs> Żeby...
<laughs>
Tak. E, natomiast e, znajomość rynku też mamy na myśli to, jakie ceny kształtują się też w danej dzielnicy. Wspomniałem o różnicach cenowych na ulicy, a Krzysiek nawet ma przypadki, gdzie w jednym budynku są różne e, tak, ceny e, za metr.
Tak, pomagam teraz właścicielce sprzedawać pośrednicze, na przykład na ulicy Jagiellońskiej jest tam apartament za siedemnaście tysięcy dziewięćset złotych z metra. E, Kilka budynków dalej, na tej samej ulicy są również mieszkania po dwanaście tysięcy z metra.
Mhm. Czyli
Również kamienica, ale zupełnie inna kamienica, inne wykończenie, różnica dwustu metrów.
no właśnie i wtedy jak pomnożymy to wszystko, no to robi się nam porządny pieniądz.
Mhm.
E, dobrze, e, kolejny trzeci punkt to jest
Zakup mieszkania na tak zwaną chwilę. Mówimy, a <laughs> mówimy, dobrze, e, znajdziemy te mieszkanie, szukamy go i dobra, pomieszkamy tu dwa trzy lata, pięć lat, dzieci podrosną i się je wynajmie albo sprzeda i kupimy sobie coś wtedy większego.
nie chwilówkę. Mm.
Nic bardziej mylnego. Mieszkanie, które wykańczamy pod siebie, wydajemy wtedy na remont. Marcinie, ile wydajemy na remont?
No zazwyczaj to jest tak mniej więcej tysiąc złotych od metra kwadratowego, natomiast e, tak jak Krzysiek wspomniał, e, często bywa tak, że kupujemy kawalerkę e, i jesteśmy już z drugą połówką, natomiast lada moment mamy już tutaj dziecko w drodze i trzeba kupić trzypokojowe co najmniej mieszkanie, natomiast często nie odzyskamy tej kasy, e, którą rzeczywiście poświęciliśmy na te wyposażenie, na ten remont e, takiego mieszkania, no i e, tego czasu, który rzeczywiście przeznaczyliśmy na to, aby zrealizować tę naszą pierwszą zachciankę w postaci takiej kawalerki.
Mhm. Mhm. I widzimy sporo takich mieszkań na rynku, gdzie rzeczywiście ktoś, widać, że on mówi, że on tam mieszka, widać, że on tam mieszkał wcześniej, e, albo jeszcze mieszka przed zakupem tego większego mieszkania i tak naprawdę te mieszkania są wystawione. Mówi, ja przychodzę do takiego mieszkania i mówię, czemu pan wystawia mieszkanie warte osiem tysięcy za metr za dziesięć?
Wie pan, ile ja tu wrzuciłem w, w ten, w remont, wy, wykończenie, wyposażenie, ja tu bym mieszkała całe życie. No dobrze, pani by mieszkała całe życie, ale ja już na przykład nie chcę takiego wykończenia. Albo na pewno nie dam dziesięć tysięcy za metr takiego mieszkania tak wykończonego, bo mieszkania dookoła są po osiem tysięcy za metr. Albo mogę kupić na przykład za siedem, albo za siedem i pół i sobie wykończyć tak, jak ja bym chciał.
Mhm.
A nie tutaj używane przez pięć lat mieszkanie w cenie, jakbym kupił nowe wykończone.
Mhm. Tak, to jest jak najbardziej prawda. Często te przywiązania emocjonalne do nam mieszkania to robi swoje i
O, tak, poza tym jeszcze jest tak zwane, e, oprócz przywiązania emocjonalnego, że dobrze, my byśmy sprzedali za dziewięć, ale jak sąsiad sprzedaje za dziewięć i pół, no my mamy lepsze od sąsiada, no który sąsiad ma gorsze od nas? E, e, więc ma, jak mamy lepsze od sąsiada, to poza tym nasz sentyment, poza tym nie lubimy sąsiada, to za dziesięć dostajemy.
tak jest. <laughs> To my musimy mieć droższe.
Tak, stare, stare przysłowie mówi, lepiej nie sprzedać czegoś za milion niż za pół miliona.
Okej, czwarty.
<laughs>
Czwarty punkt. Brak podsumowania kosztów okołotransakcyjnych. Mamy tutaj na myśli opłata za agenta nieruchomości, opłata za czynności tak cywilnoprawne, czyli P C C dwa procent w przypadku niektórych mieszkań.
Notariusza.
Kolejny punkt na przykład to mamy opłatę po prostu za notariusza, tak?
O, za notariusza, P C C.
Który sprawia.
Yy, no tutaj może, można w sumie sporo tego wymienić, bo jeszcze może wydaliśmy na jakiegoś speca, który nam sprawdzi te mieszkanie.
Mhm. Tak.
Yy, tak samo możemy wynająć kominiarza, który nam sprawdzi wentylację. I tu się okazuje, że tych kosztów robi się tak: dwa procent przypuśćmy pośrednikowi, dwa procent P C C, notariusz trzy tysiące,
Mhm. Tak, doradca kredytowy.
doradca kredytowy, który weźmie marży jeszcze na przykład dwa procent.
Oczywiście ta marża jest wypłacana z banku, natomiast... Yy...
Natomiast no, w efekcie musimy w recie to zapłacić.
Tak.
Yy, jeszcze chcemy ubezpieczyć tą nieruchomość i się nagle okazuje, że płacimy sześć procent yy, na przykład wartości mieszkania w różnych opłatach i wcześniej nie, nie wzięliśmy tego pod uwagę i mieszkanie za pięćset tysięcy to mamy trzydzieści tysięcy dodatkowych kosztów, o których wcześniej nie mieliśmy pojęcia.
Mhm. E, tak. Mhm. E, następny punkt, piąty, to jest, e, wiadomo, każdy myśli, że jest ten remont, jest, trzeba wydać na wyposażenie, e, natomiast nie każdy zdaje sobie sprawę z wielkości tych kosztów. E, my często na rynku warszawskim e, przyjmujemy taką wartość, że za metr e, kwadratowy, to jest taka średnia.
Powiem, raczej to średnia tysiąc złotych za metr kwadratowy to jest, jeżeli robimy w standardzie IKEA. Wiadomo, jak robimy coś pod siebie, bo chcemy sami tam mieszkać, to jest rzędu półtora tysiąca złotych za metr kwadratowy remontu plus wyposażenie. Wyposażenie. Jak wrzucimy jeszcze wyposażenie w zabudowę, to nam ta wartość wzrośnie do dwóch tysięcy za metr spokojnie.
Tak, i jeszcze tak.
I tutaj się okazuje, że mieszkanie jest pięćdziesiąt metrów kwadratowych, w remont, wydali, na remont wydaliśmy sto tysięcy.
Tak, tak, czyli telewizor, kanapka, e, krzesła jakieś, nie wiem, może do biurka i do kuchni, i stół i tak dalej. I to...
Jeszcze powrzucamy to wszystko w zabudowę i potem jak chcemy rzeczywiście odsprzedać to mieszkanie na przykład po iluś latach, to nie odzyskamy tych pieniędzy. No kto nam zapłaci za jakąś szafę, która była użytkowana kilka lat?
Mhm. Następny punkt z listy naszej to jest brak podsumowania opłat takich administracyjnych, czyli nie, e, wcześniej nie zrobiliśmy odpowiedniego researchu na temat e, na przykład ile były właściciel, e, jaką zaliczkę w ogóle wpłacał, czy za wodę, czy za wywóz śmieci, wody.
Mhm. I możemy, może się okazać, taki ciekawy przykład mogę podać. Znaleźliśmy sobie fajne mieszkanie, przypuśćmy na krakowskim Przedmieściu. I okej, mieszkanie kosztuje przypuśćmy pięćset tysięcy, rata kredytowa będzie wynosiła dwa tysiące złotych. Wszystko fajnie, spina nam się w budżecie, ale mieszkanie pięćdziesiąt metrów na krakowskim Przedmieściu w kamienicy, w której zresztą ostatnio byłem, czynsz wynosi półtora tysiąca złotych miesięcznie. I tutaj mamy ratę kredytową dwa tysiące złotych, czynsz półtora tysiąca złotych, jeszcze musimy coś zjeść, wyposażyć to wszystko.
No i w, jak na przykład osoba bierze takie mieszkanie pod wynajem, to chyba nic już nie zarobi <laughs> z tego.
No.
E, także, także tak, przede, przede wszystkim zanim w ogóle zakupicie takie mieszkanie, warto po prostu popytać, ile na przykład będzie czynsz za miejsce parkingowe wynosił. Często są takie przypadki, że kupuje się e, mieszkanie, e, przepraszam, miejsce postojowe i potem ten czynsz, jaki jest uiszczany, jest znacznie, na przykład znacznie, może lekko wyższy niż tak na przykład wynajęcie po prostu e, od e, jakiegoś niezależnego dostawcy takiego miejsca, więc czasem nie opłaca się kupować e, takiego miejsca, jeśli to nie jest obowiązkowe oczywiście.
Mhm. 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 No.
Więc e, popatrzcie, ile jest takich małych opłat.
I jeszcze e, najważniejsze, zweryfikujcie, jakie macie ogrzewanie w tym e, mieszkaniu. Czy to jest ogrzewanie miejskie, ogrzewanie gazowe, czy na przykład ogrzewanie elektryczne. Bo tutaj możemy kilkakrotnie więcej płacić za to ogrzewanie, dlatego że na przykład raz za rodzaj ogrzewania, dwa, e, że ściany, że budynek nie jest docieplony, że e, okna są wadliwej jakości.
Tak, jeśli macie na przykład, nie wiem, ogrzewanie elektryczne, to zapy- zapytajcie, czy jest możliwość w ogóle wstawienia ogrzewania gazowego, tak? E, bo zawsze to zmniejszy e, wam koszty e, przy dalszej tej.
Mhm. Czy jest ostatnie też piętro w budynku, tak jak mówię, która strona.
Mhm.
Są wszystkie takie małe rzeczy, które mogą, mogą spowodować, że rzeczywiście kil-, kilkakrotnie więcej zapłacimy za taki prąd czy, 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 czy za ogrzewanie.
Mhm. Mhm.
A to jest kolejne kilkaset złotych miesięcznie w naszej kieszeni, czy, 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 a w przeciągu trzydziestu lat to są rzeczywiście spore te koszty.
No.
No, a teraz kolejny punkt na naszej liście to jest brak planu B, czyli co się stanie, jeśli e, zobaczymy, że nam to mieszkanie nie wystarcza, po prostu chcemy się przenieść, zrezygnować z niego. Natomiast mieszkanie jest, załóżmy, z rynku takiego premium, że wsadziliśmy tam niesamowite wyposażenie, koszty zostały poniesione bardzo wysokie i w tym wypadku wysokość tych kosztów niestety często nie, nie zostanie odzyskana ze względu na to, że często osobom, które kupią takie mieszkanie albo będą wynajmowały, no to no, często się nie podobają, po prostu uważają, że można je śmiało wyrzucić i często ta nasza transakcja sprzedaży czy wynajmu takiej nieruchomości często jest nieopłacalna.
Mhm. Mhm.
Więc pamiętajcie, kupując mieszkanie, miejcie ten plan B na przyszłość.
Mhm. Tak.
Czy, czy pod wynajem będziecie może chcieli te, wynająć te mieszkanie, czy sprzedacie?
I czy dacie radę to sprzedać?
Tak, pamiętajcie, kto może być waszą grupą tą docelową, tak, w tym przypadku.
To kupno mieszkania jest jak szachy, trzeba znać kilka ruchów do przodu.
<laughs> Tak jest. E, punkt ósmy.
Musicie zweryfikować stan prawny mieszkania. Często może, znaczy często, no czasami okazuje się tak, że rzeczywiście upatrzycie sobie mieszkanie, na przykład na Pradze Południe albo Pradze Północ często się to zdarza. Fajnie, wszystkie mieszkania są po osiem tysięcy za metr, po dziewięć tysięcy za metr, ale są takie ulice, gdzie mamy na przykład grunty nieuregulowane.
Tadam.
Tydym, tydym. Czyli e, są roszczenia wobec gruntów do budynku, czyli budynek sobie stoi, grunt, na gruncie niby też stoi, ale tam są roszczenia do osób trzecich. No w teorii nic się nie może nam stać, ale w praktyce już nie dostaniemy kredytowania, bo kupujemy tak jakby mieszkanie, które jest zawiśnięte w powietrzu bez tej działki.
Mhm.
I tu się okazuje, że skakaliśmy za tym mieszkaniem kilka miesięcy, wydaliśmy na paliwo, na ekspertyzy, na wszystko pieniądze, wydaliśmy już kilka czy kilkanaście tysięcy, straciliśmy masę czasu, już, już architekt tam jest zaangażowany, już wiemy, co tam chcemy zrobić, wszystko, bo mieszkanie jest dziwnie tanie, dziwnie stoi na rynku i chcemy je skredytować.
Mhm. Tak jest.
No i zbieramy dokumenty i się okazuje, że nie ma księgi wieczystej, nie ma możliwości założenia księgi wieczystej, bo gruntu też nie ma.
Tak jest.
<laughs>
No i po prostu cały plan w szlak poszło. E, dobrze. E, I ostatni punkt to jest niedokładny odbiór mieszkania. E, słuchajcie, e, jak odbieracie na przykład mieszkanie na rynku pierwotnym, to odbieracie e, to od osoby upoważnionej przez takiego dewelopera.
Albo przez dewelopera, jeśli to jest mniejsza inwestycja.
Dane... Tak jest i I macie miejsce, macie czas po prostu na zgłoszenie jakichkolwiek tam usterek, które rzeczywiście mieszczą się w tym całym zakresie dopuszczalnych tych usterek. I, <clears throat> i jeśli na przykład nie znacie się na właśnie na nieruchomościach, co może być nie tak lub może być tak, to powinniście rzeczywiście zatrudnić, wynająć specjalistę do spraw właśnie odbioru takich mieszkań, na przykład na rynku pierwotnych, bo są tacy specjaliści na rynku, ale są też na przykład wpadki na rynku wtórnym, czyli mieszkanie jest tak zwane używane i wy planujecie zakup jego i nieznajomość na przykład kosztów poniesionych na remont może po prostu zrujnować wasz portfel, ponieważ, nie wiem, będą krzywe ściany, no i po prostu no już trzeba na przykład płyty gipsowe do tego, żeby wyrównać, gładź i tak dalej, i tak dalej, bo może, nie wiem, mieć tam tapeta i, i trzeba naprawdę rozbiórkę zrobić, granat wrzucić, tak zwany.
Mhm. Mhm. No tak. I uciekać. Już nie kupywać nawet tego mieszkania. Może się okazać, że wydając kilkaset złotych na takiego eksperta, zaoszczędzicie kilka do kilkunastu tysięcy złotych. Nawet raz, że możecie wyjść z tego po prostu bebola i nie kupić tego mieszkania. E, dwa, że może się okazać, e, że to jest dobre po prostu, jesteście na wygranej pozycji w negocjacjach, bo ten ekspert wam wszystko wypunktuje i takiej osobie przedstawicie błędy tego mieszkania.
Mhm.
I że wy możecie oczywiście to kupić, ale to wszystko wiąże się albo z naprawą przez niego, przez tego sprzedającego tego mieszkania, albo my sami go doprowadzimy do takiego stanu, no ale oczywiście ta cena musi być niższa.
Mhm.
I to jest naprawdę dobra pozycja negocjacyjna, często używana przez inwestorów.
Tak, tak, jak najbardziej. Jak najbardziej się zgadzam. E, słuchajcie, e, to są właśnie dziewięć punktów, które są bardzo często popełniane właśnie przez takich pierwszokupujących e, i e, właśnie je wymieniliśmy specjalnie dla Was. E, napiszcie, słuchajcie, w komentarzach, jakie błędy popełniane są przez kupujących. Może Wy popełniliście jakiś taki błąd, chętnie usłyszymy je w komentarzu. E, I e, słuchajcie, obserwujcie nas.
Piszcie komentarze, odpiszemy każdemu.
Tak, suby, lajki, komentarze i wszystko.
I dzwoneczki. <laughs>
Trzeba wszystko robić, żeby walczyć z algorytmami YouTube'a. Także będziemy Wam wdzięczni za tą współpracę w tej naszej wspólnej walce.
Tak. <laughs> Dzięki i do zobaczenia.
Dzięki.